Witam, witam państwa.
Witam pana Julio.
Witam panie herbatę. Witam pana Cartera. Jak służba, panie?
No, witam. Ja przyszedłem dopiero teraz, a ten to pewnie siedzi od nie wiem kiedy.
pięć godzin, dziesięć minut, pięćdziesiąt sekund.
Chory człowiek, chory. To jest choroba już.
Szyku.
Pracoholizm to się nazywa. Żyjesz na pełnym etacie, człowiek.
Ten to jest pracoholik, patrz jak on biega. Tylko nawet nie przyjdzie pogadać, na papieroska nie przyjdzie.
No dobra.
Masakra. Masakra.
Co tam?
Cześć, Baciello.
Cześć, co tam panowie? Jak Stara Gwardia, Akademia Sierpniowa, on to!
<laughs>
My byliśmy październikowo.
Wczoraj rok.
No, mi, mi... Dzisiaj czy wczoraj jest rocznica?
Wczoraj, wczoraj.
Wczoraj mi się wydaje. A nie wiem, czy nie piszałem, żeby mnie zatrudnili dzień później.
No.
Więc może powinienem dziś.
No chyba my dopiero we wtorek chyba mogliśmy się zatrudniać. No to ja mam rocznicę zatrudnienia dzisiaj.
Mhm.
Dobra, panowie, my się będziemy powijać tutaj, kurde. Nie ma co w ciulka walić dłużej. Dobra, pamiętajcie, za miesiąc...
A przecież na lipcu, na październikowej akademii nawet mieliśmy ten.
Pamiętajcie, dobra, nie przerywaj mi. Za miesiąc na komendanta.
Panie Jacob T.
Żeby mi tu głosowanie nie, nie zepsuć.
Przepraszam bardzo. Kto panu pozwolił ubrać krawat do krótkiego rękawa?
Pozdro- pozwolono.
Nie rzucać, ale to wygląda.
Jak?
Bo to wygląda, jakbyś chciał być elegancki i jednocześnie...
Straszne.
No to jak...
Mi to się podoba.
Ja tak byś założył sportowe buty do garnituru.
Trzymajcie się, panowie.
No, zajebiście.
Proszę jechać mi tam.
Może najpierw na tą dziewięćset jedenaście zareagujemy. Jezus, ktoś staranował mój samochód.
sto dwa plus jeden, piąty status.
Możemy zareagować.
siedem sześć na dziewięćset jedenaście ostatnią, Głębina Road.
Jak potrzebujecie channel, to mów.
Jaka jest treść tego zgłoszenia naszego? Powiedz mi.
<clears throat> Jezus, ktoś staranował mój samochód. Potrzebny patrol policji. Ale kurwa dużo osób z nami jedzie.
Ciekawe.
Luka Key, Jake Street i Samu. Zapomniałem powiedzieć.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Halo? Już coś tam?
Uważaj, bo pana potrącisz.
Hm. Jest ktoś w tym samochodzie?
Halo, proszę pana.
Dobra, panowie, rączki do góry bez kawałów. Któryś panowie poginie.
Kurwa mać.
E, Panowie, spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, panowie.
Plecami, plecami się odwróć. Bez kawału.
Spokojnie, nie musicie nic złego nam robić.
Idziemy.
Jesteśmy funkcjonariuszami.
Dawaj Melisa, dawaj, dawaj z drugiej i boost. No, no właśnie.
Jest Jezus, tam Jezus Chrystus, nasz Odnowiciel.
Ty, poczekaj, trzeba ich tam nie poddali. Weź, weź tam podejść, podejść, podejść.
Ooh, baby, I will...
cztery siedem dwa plus dwa pilne wsparcie, mamy poddanych F P ku.
No to chuj, jedźcie.
Channel. Channel.
Długa broń.
Channel.
Długa broń.
To twoja broń autyczna, patrzę na winiarnię.
Tu dał, tu dał, tu dał.
Channel trzeci dla P W C, P W C.
Attention all units, we've got...
P W C, P W C trzy.
Kod ósmy z winiarni sobie zrobimy później, nie? Jak znajdziemy Baciello.
Ba no, Jest porwany.
Baciello jest porwany.
No tak,
ale on chyba nie reagował na winiarnię.
Był tam, tam była utrata.
No dobra, dobra, to powodzenia w poszukiwaniach.
Miłego.
Miłego.
O, jeszcze jak na pogrzebie. Cholera. To już?
No, za dwa dni Baciello, tak, także już się szykujemy.
A no to już znicza zapalimy od razu, nie?
A mówił dzisiaj, że rok w departamencie, cieszył się i porwanie.
No, akurat, na styk.
Dobrze, czołem jednostko, witam was wszystkich o godzinie dwudziestej osiemnaście na kodzie ósmym, na którym wprowadzamy kod pomarańczowy na miasto. Aktualnie mamy porwanego funkcjonariusza Ciorito Baciello. Tak. Patrole aktualnie minimum dwuosobowe, w dalszym ciągu y, osoby od stopnia oficera jeden, kamizelki pięćdziesiątki i sierżanci kamizelki siedemdziesiątki piątki.
Do poszukiwań.
Przepraszam, przepraszam, pilna sprawa, pilna sprawa, Pilna sprawa.
no.
Mogę zająć głos?
Tak, chodź przed mównicę oczywiście.
no. Yy, dzwonił do mnie telefon.
Z numeru, nie wiem, ale miałem go zapisanego jako ojciec, nie wiem dlaczego. E, kontaktował się ze mną jakiś człowiek, który mówił, że ma Ciotto ba- Ciorito Baciello, znaczy. E, I tak, generalnie wyraził swoją e, dezaprobatę wobec tego, że nie udzielamy jeszcze jakiejkolwiek e, tutaj chęci kontaktu z nimi. Dlatego mamy trzy minuty na to, żeby się z nimi skontaktować. Za trzy minuty zadzwoni. Jeżeli się nie skontaktujemy, nie będziemy mieli jakichś, jakiś ofert wobec nich, yy, traci palec. I tak
My mamy oferować im coś za funkcjonariusza? W sensie...
Dobra, to nie jest ważne na ten moment.
Okay.
Wyznaczamy dziewiątkę, przejdziemy sobie na inny channel, aczkolwiek mimo wszystko każdy funkcjonariusz będzie poszukiwał. Tylko w momencie, w którym znajdzie to funkcjonariusz nie będący w dziewiątce, po prostu do nas to zgłasza.
Tak, super.
Tak, od razu dla was częstotliwość na to to będzie piątka. Na poszukiwanie. Dobra, to i S V na taksy przejmie, proszę państwa, pan Carter.
pan, pan. Dobra, ja bym proponował tak w miarę się streszczać, bo to już zostałem
No to...
No to jesteś negocjatorem na tym wszystkim.
Tak.
Masz jako jedyny sensowny kontakt już. Sztywno trzeba ich zapytać, sztywno trzeba zapytać, czego chcą. No ale co to będzie, no to już coś innego. No pierwsze poczekajmy na ich żądania, spróbuj się dogadać.
Witam, dzień dobry.
Rozdzielamy się po dwie osoby, każdy tutaj.
Bo możliwe, że będę mógł pobrać igla.
Będziesz mógł pobrać igla? Świetnie. No jak będziesz do rady pobrać igla, to przetrze- po, będziesz chciał przeczesać jak najbardziej północ.
Tak,
Dobra, to wy we dwóch polecicie na Helkę.
Wszyscy patrole.
Wasza dwójka na ten lecicie i wspomagacie też północ, czyli tam, czyli Paleto i Sandy. Żeby mieć, na, żeby po prostu wspomagać Helkę z, z dołu. E, jedno z żądań naszych, za, naszych napastników jest to, żebyś był z nami na akcji.
Mm, średnio, ja zaraz będę szedł status trzeci.
Nie zgodził się?
Nie! Zabiję zaraz.
Możemy gdzieś pojechać?
Nie, nigdzie nie jedziemy, pierdolę to ciebie.
Proszę, musimy go znaleźć, jedź tam.
Nie, nie, nie,
Błagam.
Gdzie? Nie, bo to jest jakiś kurwa siódmy zmysł, kurwa. Pierdolę te.
Jaki siódmy zmysł?
Jak mi dadzą automat, też się mogę napierdalać. Nigdzie nie jadę.
Policjany. Jest to kamera? O, jest. Nawet termowizja jest, nie ma tego.
Tego nie ma, w sensie Natana. To w ostateczności można im kogoś innego podsunąć, nie? Kto był.
No, czyli nie ma nikogo w sumie, który by mógłby tu być.
Nie ma nikogo, no.
No to weź im to przekaż, że nie ma aktualnie nikogo na służbie, kto był na tym. Dobra, chodź Julio, przejedziemy się, żeby nie było, że stoimy w miejscu. Kurwa, to nie ma sensu. Całe to porwanie.
Na tej akcji chyba nie było przecież.
Kogo?
Jak oni do tego biją, no Baciello.
Julio?
dwa siedem na pięć dziesięć jeden, kto tu jest od początku całej akcji? Jest z fałką najlepiej.
Ja z V-ką jestem.
Raport w całości oczekuję.
Dobrze.
Mam im powiedzieć, że jest osoba z tamtej akcji, czy nie?
A kto jest?
No Mariel, ona, ona jest z tamtej akcji.
O, no to trzeba ją...
No to ściągaj, ja dzwonię do niej.
No, Marielowa generalnie potrzebuje cię prawdopodobnie tej akcji, bo chcą kogokolwiek, który był wcześniej na akcji z nimi związanych na, ta na tawernie.
Jak to chcą, bo nie rozumiem.
To jest jedno z ich żądań. Albo The Townie, no nie wiem, zerwanie jakieś czy coś.
No to okej, na The Townie to ja byłam. Townie byłam, gdzie poddali naszych funkcjonariuszy, ale na tawernie mnie nie było.
No. Dobra, dobra, to chodzi prawdopodobnie o The Town, bo...
cztery dwa siedem na pięć.
cztery dwa siedem zgłoś.
Zgłaszam.
Jakie wy mieliście dokładne żądania na tej tawernie wtedy?
I tak naprawdę żądanie było jedne.
No, wszystko jedno.
Oni chcieli wolno odjechać bez pościgu, bez jakichkolwiek radiowozów za nimi, jeśli ktokolwiek by za nimi ruszył. Zagrożone byłoby życie sto dwa i w ogóle funkcjonariuszy i oni powiedzieli prosto z mostu, że jeżeli my będziemy im wchodzić w paradę, to to się źle dla nas skończy i funkcjonariusze będą cierpieć. Oni tylko chcieli po prostu, poddali sobie funkcjonariuszy wtedy z tej broni długiej, bo chcieli nam pokazać, że oni przybyli do naszego miasta, że oni są i dopóki my będziemy yy, nie wtykać nosa w nie swoje sprawy, to wszystko będzie dobrze. Tyle. I oni po prostu dostali możliwy wolny odjazd, puścili nam funkcjonariuszy, puścili nam medyków, puścili nam dojowców, których tam mieli i tyle.
Mamy info.
Czekaj.
Jakie?
No.
Już?
No.
E, sytuacja wygląda tak. E, powtórzył mi to samo.
Julio, jakie info?
Poczekaj! Gada ze mną.
Czekaj.
Ej, dobra, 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 dobra.
Na razie... Kurwa. Na razie yy, chcą tylko tego...
Julio, dołącz sobie do patrolu do mnie, tylko żeby nie było pierdolu.
Chcą tylko tego, tego samego co na The Town. Czytaj, nie chcę, żeby yy, jakakolwiek jednostka detektywistyczna, żeby cokolwiek na nich było.
Mhm.
Chcą po prostu sobie żyć po swojemu i żeby my, żebyśmy my nie wcinali nosa w nie swoje sprawy i osoba z jednostki detektywistycznej ma dać im znać, w sensie przekazać mi, czy, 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 czy jest aprobata, czy dysaprobata ze strony N S U na to.
No kurwa.
Że my nie będziemy ich ruszać, a
No to jesteśmy kurwa trochę w kropce.
oni sobie będą. No jesteśmy trochę w kropce, bo ja jakby aktualnie nie mam nic do powiedzenia w N S U.
Słuchaj mnie, Ciorito, mamy parę pytań. Wiesz pewnie o sytuacji, która miała miejsce dokładnie trzy dni temu. W okolicach godziny dwudziestej pierwszej, prawda?
E, tak, słyszałem o czymś takim.
No. I co wiesz na ten temat? Bo nie pamiętam, żebyś tam był.
Tak naprawdę niewiele.
No wiesz.
No, jedynie przeleciałem wzrokiem po dokumentacji.
Jakiej dokumentacji?
No, tak jak mówiłem, widziałem o tym raport w bazie danych. Jedynie przeleciałem po nim wzrokiem. No i nie zapamiętałem szczegółów.
A to dokładnie pamiętasz?
O, coś o negocjacjach na The Town. Była tam broń klasy drugiej. Nie wiem, przetrzymywano zastępcę szefa policji, tak, to był sto dwa. Chyba również jakichś urzędników albo ratowników medycznych. Nie pamiętam.
Mhm. Dobra. A gdzie była ta dokumentacja, którą czytałeś? Powiedz mi to. Ciorito.
To widniało jako raport, raport w głównej bazie danych. Każdy funkcjonariusz ma gdzieś przy sobie M D T, nie wiem, na przykład tablet policyjny. I, no i tam właśnie jest ten raport.
Czy masz ze sobą to M D T? Chyba macie na wyposażenie przy sobie, prawda?
Tak, przy pasie.
Przy pasie, tak? Jesteś w stanie operować rękoma. No bój się. No. Okej. Wejdź teraz w ten raport. Przeczytasz tam go.
Chwila, tego raportu tutaj nie ma. Musieli go skasować albo ukryli go, kiedy zorientowali się, że mnie porwaliście. Nie mam do niego dostępu, przysięgam, zobacz sam, nie ma go.
Nie masz dostępu? Na pewno.
No nie ma go.
Przepraszam, szefie, mogę przerwać?
Mhm.
Muszę obciąć mu palec.
Nie, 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 przysięgam, zobacz, jego tutaj nie ma, po co miałbym kłamać? Spójrzcie sami, musieli go ukryć, ja nie mam na to wpływu.
Odkładaj tablet. Odkładaj tablet. Wystawiaj rękę.
Proszę cię, spójrz sam, jego tam naprawdę nie ma, nic nie mogę z tym zrobić.
Nie ma sprawa.
A! Naprawdę to zrobiłeś! O, kurwa.
Oczywiście, że zrobiłem.
Słuchaj, spytam wprost, w jakiej jesteś jednostce wewnętrznej?
Jednostka wewnętrzna, Field Training Division. Zajmujemy się szkoleniem nowych kadetów. A, kurwa. Ale to boli, a!
Chodź, przejdziemy sobie tędy. Usiądź sobie tutaj.
Co wy chcecie osiągnąć, kurwa? Macie złego człowieka. Giulio Rosso, on tam był, jego szukaliście, on kurwa jest agentem N S U.
Słuchaj. Może zacznijmy od kolan, co?
Aktualnie widzę na wysokości drogi gangstera, na wysokości uniwersytetu, czarny S U V z czerwonymi akcentami, tak jak mówił Giulio, kieruje się do Court Center.
To, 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 to. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, łapię, łapcie go, ekipy.
Się kierują aktualnie do północy górkami.
Merylowa, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, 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 git, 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 git.
Ustawiaj jeepsa na call center.
Zachował.
Ciebie uwagi.
Przed wami, przed wami, przed wami jechał. Na górce stoi, na górce stoi.
Mamy go.
Tylko, że to to.
Tak, to no.
To nie jest to, to nie jest to.
Zamaskowany mężczyzna w garniturze.
To nie jest to. Przystaliśmy na ich żądanie, że nie będą wobec nich prowadzone jakiekolwiek czynności detektywistyczne. A oni nam puszczą funkcjonariuszy.
Co ty na to? Ciorito.
Dobra.
Może mi powiesz realnie, w jakiej jesteś jednostce?
Dobra.
Jeszcze w jakiejś chyba powinieneś być, co? Tak mi się coś kojarzy.
Ag- agent Chorito Bacello. N S U Trainee.
S U Trainee, tak? I na pewno nie masz żadnego dostępu do tego raportu.
Mam, mam dostęp, mam. Mam dostęp do tego, tak.
O, masz dostęp jednak.
Mam, mam dostęp. Podaj tablet, podaj tablet, stary. O, o, odłóż tą wiertarkę, kurwa. Jebany palec mi. Jesteście pojebani, kurwa.
Niestety ktoś musi ponieść konsekwencje. A jak sam przeczytałeś w raporcie, będziecie cierpieć. Niestety jesteś kozłem ofiarnym aktualnie całego N S U. Pewnie chciałbyś wiedzieć, dlaczego akurat ty poszukiwaliśmy właśnie agenta N S U, jak to powiedziałeś. A, byłeś pierwszy na liście akurat. Nisko postawiony. Nie ma dużo do stracenia.
Najsłabsze ogniwo.
Mhm. Ładnie, Ciorito.
Paleto.
Żelek!
Lecę.
Ja polecę przez drogę gangstera na sześć osiem i od Jocha się dotnę po prostu do kogoś.
Ale opuszczali teren Paleto, czyli nie są na Paleto, czy gdzieś wyjechali?
No nie, to na Paleto nie będziemy jechać, bo tam już...
No, bo tam będzie przypał.
cała jednostka się dusi. No to Paleto.
Czekaj, to gdzie jeszcze? Gdzie w drugą stronę możemy pojechać?
Jestem już na Paleto, poleciałem przez Giocha i nie widziałem ani jednego pojazdu, który oblało jakieś suwa czy coś innego podejrzanego.
I właśnie w Paleto wjeżdża właśnie taki czteroosobowy...
To właśnie widzę. Kurczakownię wjeżdża, tak, kurczakownię dokładnie.
Nie ma nic.
Stój, stój, wracamy, nie, jeszcze wejść, facet.
To chodzi o Baciello.
Przełamowo przy samym zjeździe do kurczakowni. Włączam kamerę.
Nie, mam pomysł, gdzie to może być. Jedź tu.
Szła jedna osoba. Yy, białe włosy. Dwie osoby dokładnie.
Był tam ktoś z białymi włosami?
Nie, oni mieli maskę albo na samej
Aktualnie teraz. Wbiegła kolejna osoba do pojazdu tego. Wyszła z pojazdu i wbiegła do kurczakowni, ja już nie mam wizji na nich.
Ja z teamem biegniemy od przodu kurczakowni w celu próby zaskoczenia.
Ej, ej, na spok... Nie, nie wbiegacie, nikt tam nie wbiega.
Obstawcie.
Macie obstawić.
Próbuję wybiec z kurczakowni przodem. Yy, nie ma maski, siwo ubrany mężczyzna. Biega po kurczakowni z telefonem.
Jadę do ciebie od przodu, zerknę na niego, czy go skojarzę może gdzieś tam z wcześniejszej akcji.
Breaker pojazd podjeżdża jak coś, ruszył w kierunku twojej Mariel dokładnie.
Oj, nie wiem, czyli to co mam dalej z tobą zrobić.
Oj, Ciorito.
A tutaj się waży los Baciello.
Przed, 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 przed nami. Jedź, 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 jedź. Cicho, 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 cicho.
Tu kurczakownie jest y, dziwny tir, chyba widziałem, że bez maski.
Albo hutę jedź, jedź rzeźnij hutę.
Ciężarówka wyjechała. Sprawdzę, kto tam siedzi na pasażerze, coś kierowcy.
Nic. Czysto.
Czyli to... Zrób coś dla mnie, ostatnia rzecz, jak cię proszę. Weź głęboki wdech.
Patrzyliście te miejscówki tak jakby za tymi tutaj farmami, to kurczakowni tu są.
Czy tam kurczakownia był ten tir?
Znaczy tak, ale ja mówię dalej. O, o!
Breaker, breaker. Informacje napastników. Yy, aktualnie udają się z funkcjonariuszem na komendę Mission Row, gdzie dokończą nasze negocjacje. Będą tam za około pięć do dziesięciu minut.
Dobra, jazda, Ameryka. Więc mamy właśnie tyle czasu, żeby tam dotrzeć. Jazda wszyscy.
Tam sześć
Kolejna wiadomość poszła na córkę, że od tych yy, znaków zapytania.
Pytają się, czy lubisz niespodzianki.
Jak oni nam zapakowali Bacello w kartonie na komendzie, to im nie, nie, no nie wybaczę im.
Nie?
Dobra, Ziuty, rozstawiajcie się, Żelek, ja z Julio będę stał przy wejściu. cztery, trzy, siedem na main. Chcę, chcę przekazać informację, że porywacze, które porwali Bacello, przy, przywiozą go na komendę i chciałbym wszystkie unity na piątce, wszystkie dostępne osoby. Przyjadą chłopaki prawdopodobnie z długą nam go oddać i... No...
Jak on człowieku, on będzie miał na sobie bombę sto pięćdziesiąt procent.
Dobra, chcę mieć przynajmniej sześć osób po dachach w okolicach Emerki, no i reszta, żeby była w objeździe jakkolwiek, że jak będzie akcja, żeby ich po prostu gonić. Chcemy ich capnąć, rozumiecie? Halo?
Ja mam pytanie, to w ogóle przyjadą przed tą komendę, czy nie?
Mają przyjechać pod tą komendę.
Ale kiedy?
No jakoś teraz mieli jechać, tylko... Czy prawdopodobnie czekali, żeby, żebyśmy się zebrali, jeżeli ten, bo no...
To stoi gada na łazienkach.
A co jeśli to była tak zwana...
Czyli ty twierdzisz, a ile może być w pościgu?
tam,
Wszyscy mogą być, im więcej, tym lepiej.
Tak, tak.
Czyli to będzie upanka, tak czy nie?
Numer dwa jest taka, żeby na przykład na paleto, tak jak
Możliwe.
Nie chuj, automaty mają kamizelki kurwa ciężkie i będzie upanka, no, jak chuj.
mówisz, chcieli tam tutaj tak naprawdę wskazówki.
Tylko to jest najgorsze, że wiesz, że ciężko nam zerwać negocjacje w momencie, kiedy je przyklepiemy.
Podjechał szary.
Nie, to tak
Komendę.
Łapać ich, łapać go, łapać to auto! No i po robocie.
Łapać ich, łapać go, łapać to auto! No i po robocie.
Podjechał szary. Komendę.
Łapać ich, łapać go, łapać to auto!
Przyjdź, przychodźcie E M S. Mają natychmiast to przyjąć.
Mamy pojazd na moście M R.
Dubsta poleciała czerwona do wschodu.
Zbierajcie ją jak możecie. Zbierajcie ją jak możecie.
Trzymaj się, stary, nie odchodź mi tu.
Pan to tam ktoś kasyno.
Imię nazwisko Antony Perez.
Praktycznie to jest w ciężkim stanie, turbo ciężkim stanie.
Tu nic kurwa nie ma sensu.
Gdzieś tutaj praktycznie jest, jest asystolia.
To podłącz tlen pod intubację. Zobaczymy, czy tam w ogóle jest praca elektryczna. Jak nie ma pracy elektrycznej, to stwierdzam zgon.
Zgon? Dobra. Powinno coś pomagać, no.
Co z Baciello? Ja jadę na szpital, dowiedzieć się co z Baciello przede wszystkim.
Dobra.
O, ale poszedł.
Jedziesz ze mną?
Tak, dostałem.
Dawaj, to chodź.
Dobra. Eee, co powiem? Tomasz Petrow, numer odznaki dwieście jedenaście plus dwie jednostki. Stwierdzam zgon. Godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden. I tyle.
Julio, jak tam stan?
Z tego co słyszałem przez ścianę, stwierdzony zgon.
A co
Co?
Co?
Chyba dobrze usłyszałem, albo źle usłyszałem, mam nadzieję, że źle usłyszałem.
Cicho.
Człowieku, nie podawaj takich informacji na radiu.
Zwołaj kod ósmy.
To się kurwa nie miało tak skończyć.
Dobra, moi kochani, aż mi serce się kraje, że taki kod ósmy musieliśmy zwołać. Ale każdy z was zasługuje na to, żeby wiedzieć. W dniu dzisiejszym, jak wiecie, był wprowadzony kod pomarańczowy w związku z porwaniem funkcjonariusza. Porwała go dość groźna ekipa, która posiada broń klasy drugiej i prawie zabiła nam innych funkcjonariuszy również. Poraniła. Funkcjonariusz został porwany, nikt nie wiedział, gdzie jest. Poszukiwania dość długo zajęły.
Niestety mi jako osobie uczestniczącej w akcji przyszedł ten nieszczęsny los. Zgłosić teraz przy was wszystkich, że oficer Ciorito Bacello, Bacello, przepraszam, end of watch. Dlatego proszę, jednostka baczność i minuta ciszy.
sto dwa do cztery pięć dziewięć. Do cztery pięć dziewięć. I sto dwa do cztery pięć dziewięć. cztery pięć dziewięć end of watch.
Pięknie to. O tobie nie zapomniałem, druhu. To dla ciebie. Stąd będziesz widział wszystko.
Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wodę, gdzie odpocząć mogę. Panie Boże, pobłogosław ten grób, w którym składamy ciało naszego brata i obmyj jego duszę z wszelkiej winy.
Jaki jest stan funkcjonariusza?
Tego?
Mhm.
Zgon.
Jak zgon?
No stwierdziłem, że jest zgon, stwierdziłem zgon, godzina dwudziesta pierwsza.
You can save it?
What?
Polish C S.
I saying.
Jest zgon.
What does that mean?